Pierwszy raz braliśmy udział w eliminacjach do pięknego i wielkiego konkursu EuroSkills, który w Europie odbywa się już od dwudziestu lat.
Znajdujemy się na Uniwersytecie Przyrodniczym, na którym Polska Izba Gospodarcza w dniu dzisiejszym organizuje finał, eliminacje wyłaniające zawodnika, który pojedzie na zawody międzynarodowe w styczniu do Graz.
Przypomnę tylko, że ten prestiżowy konkurs w Europie odbywa się od dwudziestu lat, a WorldSkills, czyli jak gdyby matka tego konkursu, już od osiemdziesięciu lat na całym świecie. Jest to wielkie święto techniki edukacji branżowej na całym świecie i tu EuroSkills w Europie. My dopiero teraz po raz pierwszy będziemy brali udział w tym konkursie i wspólnie z Fundacją Rozwoju Edukacji podpisaliśmy porozumienie, że nasza izba, nasi laureaci naszego konkursu będą mogli przygotowywać się i ten jeden wybrany będzie reprezentował nasz kraj w tej prestiżowej edycji konkursu, a przypomnę, że odbędzie się ona w styczniu w Graz w Austrii.
Wszystkie konkurencje oprócz technologii maszyn ciężkich to są zawody rzemieślnicze. To są stolarze, to są floryści, to są kucharze, to są fryzjerzy, to są spawacze. Także te zawody są, te, tych dyscyplin jest bardzo wiele. Wszystkich zapewne nie zapamiętałam, natomiast to są przede wszystkim zawody branżowe pokazujące, jak ważne obecnie są umiejętności.
Cały rok przygotowań, liczne lekcje pod okiem pana doktora Mirosława Czechlowskiego z Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu dzisiaj miały swój finał. Dzisiaj wybraliśmy jedynego reprezentanta naszego kraju, który pojedzie do Austrii. Także bardzo się cieszymy, że, że ten rok przygotowań zakończył się takim, myślę, bardzo ciekawym finałem.
Trzech uczestników, trzy zadania. Każdy z nich musi rotacyjnie wykonać wszystkie zadania. Zadania polegają na tym, że pierwsze z zadań dotyczy pomiaru wydatku oleju hydraulicznego z pompy hydraulicznej w ciągniku. Natomiast samo zadanie wydaje się dość proste, natomiast kryje się w nim niespodzianka. Silnik w ciągniku jest uszkodzony i zanim zawodnik dojdzie do tego pomiaru, musi najpierw znaleźć usterkę, ją zdiagnozować, ale tu znowu jest niespodzianka, ponieważ interfejs diagnostyczny, który ma służyć do znalezienia tej usterki, nie działa. E, może nie odpowiem jeszcze dlaczego, bo zawodnicy są blisko i mogliby usłyszeć. E, natomiast jest tam pewien knyw zrobiony, że najpierw trzeba usunąć w samym gnieździe diagnostycznym, dopiero wtedy, e, dopiero wtedy można przejść dalej do diagnozowania i po uruchomieniu silnika przejść do zasadniczej części zadania, czyli do pomiaru natężenia oleju. Drugie zadanie polega na e, założeniu pasków klinowych napędzających zgniatacz poko- pokosu w kosiarce dyskowej. I znów wydaje się, że to jest potencjalnie bardzo proste zadanie, bo co to jest założyć paski klinowe? Natomiast problem polega na tym, że zgniatacz ma możliwość podczas montażu być zamontowany w różnej pozycji. Dlatego koło napędowe na wale zgniatacza jest osadzone pływająco. Montując zgniatacz, użytkownik za każdym razem musi wyregulować położenie tego koła, aby pasy znajdowały się, aby koła pasowe znajdowały się w jednej osi, bo to przedłuży jak gdyby życie pasków klinowych. I tutaj największym problemem, z którym żaden z zawodników sobie nie poradził, jest to, że powinien użyć liniału. Specjalnie są dwa długie liniały, aby przyłożyć do kół pasowych i aby można było zobaczyć, że te koła rzeczywiście są w osi. E, oprócz tego jeszcze jest przestawione koło napinające, ono nie biegnie zgodnie z pasem, tylko lekko ucieka na bok i to również wymaga regulacji. Na tym polega drugie zadanie. Trzecie zadanie jest zasadniczo chyba najprostsze, ponieważ polega na wykonaniu próby kręconej w siewniku. Z tym tylko, że zawodnik po kolei musi ustawić wszystkie parametry. Musi wybrać wałek wysiewający, musi dobrać przełożenie przekładni, a na koniec musi wybrać właściwą dawkę te, tych nasion przy zadanej prędkości i przeprowadzić kalibrację.
Muszę powiedzieć, że poziom e, przygotowania e, ich przez pana Mirosława Czechlowskiego i przez szkoły, do których uczęszczają, jest bardzo wysoki. Jestem naprawdę dumny i zbudowany, że ten rok przygotowań naprawdę przyniósł tak wymierne korzyści i owoce. Mam nadzieję, że to będzie najlepszy reprezentant naszego kraju i wierzę w to głęboko, że zajmie w Austrii, w Graz wysoką pozycję.
I nie było celem postawionym, żeby wygrać, tylko po prostu, żeby jak najwięcej się nauczyć i korzystać z możliwości, których, no, które są mi e, no, dane. No, teraz będę studiował e, na Uniwersytecie Przyrodniczym w Poznaniu, na inżynierii rolniczej. Inicjatywą, żeby wziąć udział e, w tym konkursie, czyli znaczy w eliminacji do tego konkursu, czyli w Młodym Mechaniku, no to był e, mój pierwszy nauczyciel od e, zajęć zawodowych. Po prostu no, namówił mnie, żeby się po prostu tylko uczyć i wziąć udział. No i w pierwszym roku mi się nie udało, ale w drugim roku już e, zakwalifikowałem się do finału i tam e, byłem w no, pierwszej trójce jako laureat, no i teraz byłem przygotowywany.